I właśnie chciałem w ten sposób na Pani ręce złożyć właśnie ten Sygnet Niepodległości dla Pani taty, właśnie w ten sposób go przywołując w naszej pamięci i, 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 i to tak, żeby pamięć nie zginęła, niech Pani zawiezie do Londynu, niech znajomi się pytają, a co to jest, a niech Pani powie właśnie, że to jest dla mojego taty, który zginął, ale pamięć w Polsce pozostała i młodsze pokolenie, pamiętając, przekazuje, honoruje.
O, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Tak. O, dziękuję.
Także dziękuję bardzo, czuję się zaszczycony i, i bardzo się cieszę.
Dziękuję. Ja dziękuję. Nie, bardzo mi miło. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Że ja tobie też mogę
Tak, tak, pan Krzysztof ma, tak, tak, był na festiwalu, rzeczywiście. Tak. Ja pozwoliłem sobie, uważałem, że w dzień jak w takim miejscu wykorzystać moment, żeby było, ale, ale e, absolutnie pan Krzysztof mówi, że panią doprowadzi w przyszłym roku, absolutnie trzeba być.
jeszcze, żeby prawidłowo ta sala to jest jedna restauracja. Tak.
No.
Ja się sama doprowadzę.
Wiele osób przyjeżdżało w tym roku na przykład, tak, także to będzie pani absolutnie tutaj goszczona.
Bez... Ja się doprowadzę. Tak.